Hehe, dobrze, że jest teraz przerwa. Dring, dring. A, co się dzieje? A, no tak, lekcja. To dzisiaj się uczymy surfingu. Usuń się dysko stąd. A, o nie, rozwaliłem raz. Co z tego, że rozwaliłem klimatyzację? Za chwilę się naprawi. Sama. Za 5, 4, 3, 2, 1. O, wiedziałem, że się sama naprawi. <laughs> Yeah, boy. To wiecie co? Ja chcę pływać. No ja chcę pływać. No ja chcę pływać. Zacząłem się, przepraszam. Kto chce pływać? Ja chcę pływać. No to... Co z tego, że mam gacie inne niż powinnam mieć? Ta woda jest po prostu brudna i mi się pobrudziły. Złe gacie. Ja też chcę. A nie, zaczekaj, przesunę sobie nogi. Jej, płyniemy. To kto jeszcze się robi? Ktoś ma pomysł na to, jaką mieć deskę? Ja mam pomysł, ale to się naprawi to. Niech ktoś sobie z tablicy zrobi deskę. I niech ktoś sobie zrobi deskę z tego koła. O. Z tych kółeczek. O, jeny, Spider jest zadowolony. Już ja będę na lepszym, czyli na tablicy. Jej.
Co ty za dźwięki wydajesz?
Nie wiem. Włączyłem sobie jakiś dziwny tryb. O, już się poprawiło. On trwa przez jakieś kilka minut. A ja nie umiałem go wyłączyć. Dobra, ja jeszcze. Płam, pam, pam. Jeszcze ja, Janusz Kagarnek. Czemu ja chodziłem po wodzie? Jestem Jezusem? Sprawdzę. A! Może nie. Nie wiem. Sprawdzę później.
<laughs> Czemu ciągle spadam? Ojej, przyczepiłem się Czemu ja spadłam?
Nie wiem. Nie wiem. Mamy jeszcze jakąś deskę? Mamy deskę. To może ja jeszcze. Nie, przepraszam. To był kłopocik mały. To, ale Jary, co? Dobra, to teraz uczymy się pływać. Jej! Tak się pływa! Jej! Teraz powtórzcie to za mną. Jo! Ja teraz, ja teraz, ja teraz.
Teraz ja, teraz ja! Ja z brudnymi gaciami. Teraz ja! Ja na skakarnek. Wi!
Nie, nie! A, a. Tu, tr, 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 tr. Tu, tu, tu. E? Nie dzisiaj, nie dzisiaj, Amogus. Nie dzisiaj. Ja. Uratuję cię, uratuję. Co z tego, że nie mam pokazanych nóg? Nie załadowałem się. Ja, ja. Ej, dziękuję za pomoc. Teraz się ułożę. A wiesz co? Zrywam z tobą, krokodylu. Dobra, no to ja. O nie, muszę do łazienki. Dryń, dryń. A w ogóle to był wypadek dzisiaj. Chyba jakiś. No. No i tym akcentem chciałbym się pożegnać.
Joda poda toda, ej, Joda poda toda, ej, nasz kochany Joda, ej, Joda poda toda, ej, nasz kochany Joda, ej, Joda poda toda, ej, toda Joda poda, ej, toda poda Joda, ej, Joda poda toda, ej, Joda toda poda, ej, toda poda Joda, ej, Joda poda toda.
Ej, nie wiedzieliście, że toda to po języku pipupa znaczy książka?